Cześć, witam Cię na premierze pierwszego odcinka Cukrzyk w UK. Moje imię Kuba, jestem w UK od pół roku i postaram wszystkim się przedstawić, co trzeba zrobić po kolei, aby załatwić sobie dostęp do lekarstw, żeby zarejestrować się do lekarza pierwszego kontaktu oraz mieć stały kontakt z tak zwaną pielęgniarką od cukrzycy. Jak widzicie, nie ma tu jakichś takich profesjonalnych sprzętów, <laughs> ani się nie wystroiłem w żaden sposób. Po prostu uważam, że najważniejsze są informacje, które chcę Wam przekazać, żeby Wam po prostu pomóc. Już na samym wstępie chciałem powiedzieć, że gdy przyjechałem do Wielkiej Brytanii, sam szukałem takich informacji na temat właśnie jak sobie z tym poradzić, żeby nie brać leków z Polski, nie załatwiać trochę na dziko recept. Także szukałem dużo informacji, aczkolwiek no, nasz internet niestety nie posiada ich zbyt wiele. Znalazłem na Facebooku taką stronę dzieci chore na cukrzycę typu 1 w UK. I, że tak powiem, nie jestem dzieckiem, aczkolwiek informacje były mi przydatne, także szczerze pozdrawiam. Obiecałem, że to dodam, także jest. Jest, to właśnie im zawdzięczam, powiedzmy, że 60-70% wiedzy, jaką sobie, dzięki której po prostu sobie pomogłem. Dobra, no to co, lecimy. Pierwsze co, jak oczywiście pomijam już fakt, że mamy National Insurance Number, czyli każdy musi to mieć, kiedy chcesz zacząć pracować, kiedy chcesz chodzić do lekarza. Musisz to mieć. To pomijam, bo na internecie jest strasznie dużo tego, jak to załatwić i tak dalej, także nie, ten kanał nie będzie na ten temat. Przyjmijmy, że mamy już insurance number. W takim razie chcemy iść do lekarza. Pierwsze co, musimy iść do lekarza GP, czyli lekarz pierwszego kontaktu, taki lekarz rodzinny. Jak teraz to zrobić? Nie wiem, gdzie mieszkacie. W każdym razie nie wiem, gdzie chcecie wyjechać, jeżeli dla tych, którzy jeszcze nie wyjechali. A przede wszystkim, jeżeli na przykład wiecie, że jest to miejscowość, rzucam, Manchester. Znacie swój postcode, na którym będziecie mieszkać, w jakiej dzielnicy będziecie mieszkać.
To musicie po prostu zobaczyć sobie, jacy lekarze GP są dostępni w okolicy i sobie spisać postcode. Wpisujecie w wyszukiwarkę doktor GP, GP i powinno Wam się wyświetlić cała lista lekarzy. Jeśli już wybierzecie lekarza. Ja oczywiście wszystko podam na swoim przykładzie, jak ja to zrobiłem, do jakiej przychodni ja chodzę. Teraz tak, ja mieszkam na południowej części Anglii, Bristol. Dobra, no to co? Lecimy, od razu pokażę Wam, jak to zrobić na internecie. To jest strona przychodni, do której ja uczęszczam. Chodzę sobie po recepty i tak dalej. Teraz tak, tutaj mamy adres. West Road, Knowle, to jest dzielnica, Bristol to jest tutaj to miasto, gdzie mieszkam, to jest postcode B, to już wiemy. To jest numer telefonu, po który sobie możemy w przyszłości zadzwonić i prosić o recepty, aczkolwiek to już w następnym odcinku. Ok, na tej stronie już się więcej nie dowiemy. Teraz tak. Wchodzimy, chcemy się zarejestrować. Wchodzimy na zakładkę Patient Information. Oczywiście dodam, że praktycznie chyba każda przychodnia ma swoją stronę, także naprawdę nie ma problemu, czy to jest moja przychodnia, czy to wasza, czy w jakiejkolwiek obrębie powinna mieć. Także zrobimy to najpierw na zasadzie takiej trochę online. Tutaj mam taką zakładeczkę, jak się zarejestrować. Klikamy sobie w to. Teraz tak, przechodzimy tutaj. Tu jest cały opis, jak się zarejestrować, co przynieść. Przede wszystkim, co przynieść. Powiem Wam z praktyki, co przynieść. Przynieść potwierdzenie adresu, czyli jakiś wyciąg z banku, zaświadczenie od pracodawcy, cokolwiek. Ważne, żeby była informacja, że jest wasz adres zamieszkania. Druga rzecz, ID, czyli dowód osobisty, paszport, cokolwiek. Przynieść formularz, po prostu jak w każdej przychodni musimy się zarejestrować i wypełnić wszystkie informacje, które oni od nas chcą. Czyli tak, są dwa formularze do ściągnięcia i to po prostu trzeba wydrukować. Wchodzimy na pierwszy. Tutaj tego nie wypełniamy, bo tu jest numer, imię doktora, także oni to wypełniają za nas. My musimy wypełnić po prostu na tym wniosku, już patrzymy, co musimy wypełnić. Tak, swoje informacje. Czy jesteśmy panią, panem, nazwisko, pierwsze imię, gdzie adres zamieszkania, nasz numer telefonu, oczywiście angielski, swój postcode, informacje, różne informacje, ile mamy dzieci, tak, tu jest Co tu jeszcze jest takiego? Wszystkie informacje, no niestety będziecie musieli sobie pomóc jakoś translatorowo. Wszystkiego niestety nie wiem. To jest jedna rzecz, ale w każdym razie ja z tego co pamiętam wypełniałem tylko takie podstawowe informacje. Tak, tutaj po prostu jest adres korespondencyjny. I teraz tak. To jest ważne, to jest ważne. I jeszcze taka informacja, jeżeli kiedykolwiek będziecie, już się zarejestrujecie, a będziecie zmieniać adres, musicie to niestety zgłosić, bo wszystkie dokumenty, jakie będą przychodzić, będą przychodziły na ten adres. Niekiedy są ważne, bo niekiedy będą właśnie... Ja ostatnio dostałem list o tym, żebym się zarejestrował na badanie wzroku. I przyszedł pod mój stary adres, aczkolwiek dotarł do mnie. No i teraz tak, tutaj bardziej są takie personalne, na tym drugim są bardziej personalne informacje, czyli właśnie imię, nazwisko, twój tytuł, numer telefonu, adres, jaki status, czy jesteście singlami, zamężnymi, rozwiedzionymi i tak dalej. Teraz tak, musicie odpowiedzieć na czy coś się wam dzieje teraz, ale czy chorujecie na coś, jakieś alergie i tak dalej. Oni no, wszystko muszą wiedzieć, czy palicie, czy spożywacie alkohol, jeśli tak, to kiedy, jak często. I teraz tak, o, tutaj jest bardzo ważna informacja. Na jakie chorujecie choroby. Diabetic, to jest cukrzyca. To musicie tutaj wpisać, że tak. No i oczywiście jakiego jesteście pochodzenia, czyli my zaznaczamy, niestety, <laughs> to jest śmieszne, other white, czyli albo jesteście Brytyjczykami, Irlandczykami, albo jesteście innymi białymi. No niestety, niby taka tolerancja, aczkolwiek. <laughs> Dobra. I tak, oczywiście. Aha, i teraz kwestia języka. Jeżeli nie czujecie się na siłach, aczkolwiek, tak jak mówię, ja nie mówię perfekcyjnie po angielsku, dużo rzeczy nie rozumiem, wiele rzeczy się domyślam i wszystko załatwiłem, także ogólnie panie w rejestracji bardzo powoli mówią, bardzo wyraźnie, bardzo czysto po angielsku, także jeżeli uczyliście się chociaż troszkę, no to raczej dacie radę. Jeżeli nie czujecie się na siłach, to co proponuję? Proponuję zaznaczyć, że mówicie i czytacie i piszecie, mówicie i piszecie w języku polskim.
I wtedy prosicie również o tłumacza. I wtedy wydaje mi się, że taka pomoc będzie Wam na pewno zapewniona gdziekolwiek, w jakiejkolwiek rejestracji, czy to jest mała miejscowość, czy to jest duża miejscowość, dlatego że wtedy, jeżeli Wam umówią spotkanie, to wtedy oni się pod to przygotowują. Także naprawdę z tym nie ma problemu. I to po prostu tamten wniosek wcześniejszy i ten drugi wcześniej, ten wniosek drukujecie sobie i z tym właśnie idziecie do lekarza, plus dowód osobisty albo paszport i potwierdzenie adresu. Dobra, czyli co? Mamy formularze, dwa formularze ze strony. Mamy swój dowód osobisty albo mamy paszport. Mamy potwierdzenie adresu. Idziemy z tym. Idziemy z tym do rejestracji. Pani nas rejestruje i od razu mówimy, że chcemy sobie umówić spotkanie u doktora GP. Zapyta się, w jakich godzinach nam pasuje i tak dalej. Wtedy dostosuje lekarza do naszych godzin, bo jest dużo lekarzy, ale każdy lekarz przyjmuje w innych godzinach, także dostosuje nam lekarza do naszych godzin, w których możemy przyjść. Co następnie? System. W systemie po zarejestrowaniu się jesteśmy aktualni, aktywni po 24 godzinach, także niestety od razu nie będziemy mogli sobie umówić spotkania. Musimy poczekać po prostu jedną całą dobę i wtedy już możemy sobie po prostu na drugi dzień przyjść albo 2 dni poczekać i po prostu przyjść, już wtedy na 100% będziemy w bazie. I wtedy umawiamy sobie spotkanie. Nie wiem, ile będzie trwało w waszym mieście, aczkolwiek tutaj trwało 2 dni, może 2 dni jakoś tak, bo to już było jakoś pół roku temu, także już też troszeczkę mogę nie pamiętać. A i teraz tak, ja przyszedłem na spotkanie. Jest taki komputerek, po prostu wpisałem swoją datę urodzenia. Wyskoczyło mi w systemie, że ja już jestem i lekarz po prostu na mnie czekał. Siadamy sobie, lekarz po nas wychodzi, mówi nasze imię, nazwisko, także idziemy za nim. A muszę wam powiedzieć taką ciekawostkę, że to niestety nie wygląda, niestety albo stety nie wygląda jak w Polsce. Tutaj lekarz nie jest w białym fartuchu i nie przeraźcie się, może być każdej narodowości, tutaj to naprawdę nie ma znaczenia. Jest normalny, wyszedł po mnie lekarz, który był prawdopodobnie jakimś, no nie wiem, ciemnoskóry. W każdym razie naprawdę to nie ma znaczenia. Wyszedł po mnie i poszliśmy sobie do pokoju, gdzie lekarz sobie siada normalnie, jeszcze brakowało tego, żeby mi kawę zrobił, także bez żadnego fartucha normalnie się czułem jak bardziej na rozmowie kwalifikacyjnej albo Na czymś w tym stylu. No i tak, no i co? Miałem ze sobą dokumenty, wypis ze szpitala z Polski, przetłumaczony. Przeczytał go sobie, ale powiedzmy sobie szczerze, nie czytał go dokładnie i mało ich to interesuje. Fajnie, jakbyście mieli coś takiego, ale mało ich to interesuje. Cokolwiek macie z innego kraju, mało ich to interesuje. Interesuje ich to tylko to, co oni wam zrobią, jakie badania wam zrobią i to jest dla nich ważne. To, co macie z Polski, z Kambodży czy z Maroko, naprawdę szkoda waszych pieniędzy, jeżeli będziecie robić to w Polsce. Fajnie, dobrze to mieć, ale ja uważam, że szkoda na to kasy, bo ja za to dałem chyba za przetłumaczenie 300-400 zł za 3 kartki. Wyrzucone pieniądze, naprawdę rzucił na to okiem, ale jakbym tego nie miał, nic by się takiego nie stało. W każdym razie powiedziałem, że choruję na cukrzycę od tylu lat, od 12 lat, bo od 12 lat choruję, powiedziałem, że choruję od 12 lat. Pokazałem mu, jakie leki biorę, pokazałem swój glukometr, swoje paski do glukometru, insulinę taką, insulinę taką. On po prostu znalazł to w systemie, wypisał recepty na to i po prostu dał mi recepty i to wszystko i przekazał mnie tak jakby pielęgniarce od cukrzycy, bo tu nie ma stricte jakiegoś takiego diabetologa, aczkolwiek może jeszcze jest taka właśnie informacja, której się nie dowiedziałem. Prawdopodobnie są diabetolodzy, aczkolwiek naprawdę gdyby się coś działo, tak mi się wydaje, w klinikach. Jeszcze nie dotarłem do kliniki, no niestety nie mam takiej informacji konkretnie jeszcze na ten temat, aczkolwiek no na razie mam takie podstawowe informacje, żeby przeżyć, także myślę, że będzie to przydatne. No i co? Dostałem recepty, ale trzymałem je, ponieważ jedna ważna rzecz. Jeżeli jesteście u lekarza, musicie poprosić o Medical Exemption Card, o formę do wypełnienia. I wracacie od lekarza. Aha, i on wam wypisuje taką małą karteczkę. Wracacie od tego lekarza, idziecie do rejestracji i mówicie, że chcecie wypełnić taką formę. Dajecie tą karteczkę od lekarza i wypełniacie taką formę i ta karta jest bardzo ważna, zaraz wam właśnie pokażę, bo dzięki niej macie tutaj lekarstwa za darmo. Jesteście cukrzykami w UK, tak jak ja, i macie za darmo wszystko. Jeżeli chodzi o lekarstwo oczywiście. I co?
Także ogólnie można zrobić tak, że jeżeli na przykład już nie macie lekarstw, idziecie z tą receptą i mówicie, że czekacie na taką kartę i powinniście dostać ją za darmo, aczkolwiek ja poczekałem, czeka się jakieś 3 tygodnie, przychodzi to na adres zamieszkania taka karta i wtedy, jeżeli macie już tą kartę, idziecie z receptami, idziecie do apteki. Tutaj są różne apteki, naprawdę. Ja chodzę do, jest Lloyds Pharmacy, a ja chodzę do Superdrug, się to nazywa dokładnie tak, Superdrug, Superdrugi. W każdym razie wchodzi się też do apteki, daje się tą receptę, pokazuje się tą kartę, oni tam po prostu spisują numer tej karty, tego certyfikatu. Ta karta jest ważna 5 lat. <clears throat> I praktycznie jeżeli mają na stanie, dostajecie to w ten sam, musicie chyba poczekać 15 minut. Jeżeli nie mają na stanie, no to musicie czekać niestety aż jeden dzień. Także w każdym razie potwierdzam, bierzcie na słowo, wszystko za darmo. A teraz pokażę Wam kartę. To jest karta. Medical Exemption Card. Takie coś dostaniecie. Teraz tak, tu jest numer certyfikatu. I ten numer jest ważny, bo oni sobie go spisują. Tu jest imię, nazwisko, oczywiście to nie jest żadna tajemnica, ja nie jestem poszukiwany, także śmiało. I tu jest ważność karty, aczkolwiek niestety no macie to w drugą stronę. I tak to właśnie wygląda i tą kartę musicie mieć. Tu są takie informacje, gdyby się zgubiła i tak dalej, i tak dalej. W każdym razie, co jest jeszcze ważne w tej karcie, jeżeli zmienicie adres zamieszkania albo zgubicie ją, jest tutaj adres podany do Newcastle, tam jest główna siedziba i musicie po prostu podać, że zmieniliście adres zamieszkania i tak dalej, bo to, żeby uniknąć kłopotów, po prostu lepiej to zrobić. Dobra, kartę Medical Exemption Card, tak się nazywa. Tu jest Medical Exemption, ale ja jeszcze dodaję card, bo to jest karta w każdym razie. No i tak, no i to tak naprawdę mam załatwione tak, że no, jeżeli przyjechaliście do UK, nie zwlekajcie z tym, bo szkoda czasu. Ja czekałem, nie wiem, 2 miesiące i dopiero potem zacząłem się orientować, bo oczywiście miałem zapasy z Polski na 3 miesiące, aczkolwiek no nie warto, bo na tą kartę się czeka, na tą kartę się czeka 3 tygodnie, jeżeli macie. Teraz tak, czym się różnią lekarstwa z Polski, a w Anglii? Ogólnie nie różnią się niczym. Ja biorę insulinę jedną Apidra i drugą, to jest przed posiłkami, i drugą insulinę biorę 24-godzinną Lantus, długo działającą, oraz paski do glukometru Accu-Chek Performa.
Co jest najważniejsze? Bo właśnie taki był problem. Jeżeli bierzecie insulinę, to musicie zaznaczyć, że chcecie, jeżeli oczywiście nie macie penów wstrzykujących, tylko macie po prostu jednorazowe peny, że jak się kończy insulina, to wyrzucacie to, ja właśnie takie mam, to musicie to zaznaczyć. Musicie zaznaczyć, że jest to Apidra SoloStar Pen. Jeżeli tego nie zaznaczycie, na 100% dadzą wam w kartridżach, czyli dadzą wam same ampułki. Dostaję ampułki, a nie mam z Polski po prostu tych penów. No i był problem. No i chodziłem, jeszcze załatwiałem, odkręcałem to i tak dalej. W każdym razie nauczcie się na moim błędzie i od razu sobie zaznaczcie, że jeżeli chcecie insulinę, bo lekarz GP to jest gość po kursie. To jest gość po kursie półrocznym czy tam rocznym i on nie ma pojęcia, on ma wiedzę na wszystkie tematy, czyli wie wszystko i nic. Także pielęgniarka od cukrzycy naprawdę jest obeznana i ona wie, o co chodzi, aczkolwiek taki lekarz to jest tylko taka, tak tylko po prostu, żeby był, żeby wystawił. Także musicie to napisać, bo będziecie czekać, nie macie insuliny, a potem jak to ją wstrzykniecie, jeżeli nie macie pena. Także lepiej sobie to już od razu załatwić na samym wstępie. Czym się różnią teraz tak właśnie, powiem, czym się różnią lekarstwa z Polski a z UK. Nie różnią się niczym kompletnie. Są też takie same. Pokażę Wam przykład Lantusa. Jest Lantus. To jest SoloStar właśnie. I też są właśnie w penach. Takie. Wszystko to samo. Tylko że na polskich jest jeszcze napisane po rosyjsku, a tutaj jest tylko po angielsku i tyle. Teraz tak. Tu jest taka naklejeczka i ona jest właśnie, że jest to po prostu zrobione dla mnie, że ja to odebrałem i tutaj jest właśnie moje imię, nazwisko i numer tego, numer zamieszkania i numer tej przychodni. I tym się to wszystko różni. To jest Lantus, to jest Apidra i również ta sama po prostu naklejeczka. Pokazuję pen, żeby nie było. Wszystko jest to samo. Jest nawet informacja, do kiedy jest ważne. Także tak i tak samo wygląda. Ok. I teraz tak, bałem się jednej rzeczy. Paski do glukometru. Bałem się jednej rzeczy, dlatego że w Anglii nie ma czegoś takiego jak mierzenia cukru w miligramach, tak jak po prostu mieliśmy w Polsce. Jest tutaj w milimolach. Jest to dla mnie głupota, aczkolwiek i tak jest. I niestety i ludzie tak mierzą cukry tutaj. I jeżeli ja mówię do pielęgniarki z cukrzycy, że ja mam 160, to ona musi liczyć, ile to jest milimolów.
I teraz tak przypuszczałem, że jeżeli dostanę paski, to mój glukometr oszaleje i będzie miał zły pomiar. Aczkolwiek jest wszystko w porządku. Paski są takie same jak w Polsce, tylko też w Polsce piszę po rosyjsku, a tutaj nie. Oczywiście stały fragment gry, naklejeczka i paski są takie same i mierzą w miligramach też i w milimolach, także wszystko jest w porządku, działają, są kompatybilne. Używam Accu-Chek Nano Performa, także wszystko działa. No to co? Mamy pierwszy odcinek. Chyba tak, chyba nie było aż tak źle. Aczkolwiek, tak jak mówię, no, miałem w planach kupić kamerkę, zrobić fajną scenerię i tak dalej, ale obiecałem wam ten odcinek, nie wyrobiłem z czasem naprawdę. To jest UK. W każdym razie, co chciałem powiedzieć na podsumowanie. To już wszystko wiemy chyba. Wiemy na pewno wiemy już, jak załatwić u lekarza, jak z apteką i jak dostać leki. No to co? Do zobaczenia w następnym odcinku. Pozdrawiam. Cukrzyk w UK. Siemanko.